Kolejne rekordy zakażeń we Włoszech i Francji. Setki tysięcy nowych przypadków. We Włoszech odnotowano kolejny rekord zakażeń koronawirusem. Zachorowało sto czterdzieści cztery tysiące osób. Włoski minister zdrowia chce rozważenia obowiązku wzmocnionej przepustki COVID dziewiętnaście we wszystkich miejscach pracy, wystawianej tylko na podstawie szczepienia lub wyleczenia. Z kolei we Francji odnotowano dwieście trzydzieści dwa tysiące zakażeń, najwięcej od początku pandemii. Ponad sto czterdzieści cztery tysiące zakażeń koronawirusem zarejestrowano w piątek we Włoszech. To nowy rekord od początku pandemii. Zmarło sto pięćdziesiąt pięć osób. Liczba wykonanych w ciągu jednej doby testów przekroczyła jeden przecinek dwa miliona. W czwartek zanotowano prawie sto dwadzieścia siedem tysięcy zakażeń. W ostatnich dniach liczby te lawinowo rosną. Najwięcej przypadków jest w Lombardii, ponad czterdzieści jeden tysięcy. jedenaście przecinek siedem procent testów dało wynik pozytywny, wskaźnik ten jest stabilny. W szpitalach zajętych zostało ponad sto pięćdziesiąt następnych miejsc. Na intensywnej terapii jest tysiąc dwieście sześćdziesiąt chorych na COVID dziewiętnaście, a na pozostałych oddziałach ponad jedenaście tysięcy. Minister zdrowia Roberto Speranza oświadczył, że należy poważnie rozważyć propozycję wprowadzenia we wszystkich miejscach pracy obowiązku wzmocnionej przepustki COVID dziewiętnaście, wystawianej tylko na podstawie szczepienia lub wyleczenia. Wykluczone zostałyby w ten sposób paszporty covidowe na podstawie testów. Według mediów rząd Włoch podejmie decyzję w tej sprawie na początku stycznia. Rekord również we Francji. Rekord zakażeń padł również we Francji. Minionej doby wykryto dwieście trzydzieści dwa tysiące zakażeń koronawirusem, najwięcej od początku pandemii. Liczba infekcji przez trzeci dzień z rzędu przekracza dwieście tysięcy. Poinformowały w piątek francuskie władze. Hospitalizowanych z COVID dziewiętnaście jest obecnie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt jeden osób, w tym trzy tysiące pięćset czterdzieści trzy na oddziałach intensywnej terapii. Zmarło sto osiemdziesiąt dziewięć chorych zainfekowanych SARS-C o V dwa. Na oddziały intensywnej terapii w ciągu minionej doby trafiło trzydzieści siedem osób.